Myślenice kolejny raz stały się polem do rywalizacji biegaczy z całej Polski. W pierwszy weekend sierpnia na plaży trawiastej Myślenickiego Zarabia w zawodach z cyklu Garmin Ultra Race wystartowały bowiem setki osób, dla których niestraszne są górskie wymagające trasy. A wszystko po to, żeby zostać królem gór.
W tym roku mamy około czterysta osób. Oczywiście jest to rozbite zgodnie z wytycznymi w dobie pandemii. Dzisiaj startujemy na pięćdziesiąt cztery kilometry. To jest około sto pięćdziesiąt osób zapisanych. Jutro mamy dystans do południa dwadzieścia siedem kilometrów, około sto pięćdziesiąt osób i po południu trzynaście kilometrów. To jest około sto osób. Czyli w sumie wystartuje między trzysta osiemdziesiąt a czterysta osób w te dwa dni. Przede wszystkim startują tu ludzie, którzy kochają przyrodę, którzy szanują tą przyrodę. Oni są jakby wkomponowani na stałe w tą przyrodę, są jej częścią. I fantastyczni ludzie, którzy dbają o porządek w lasach, to oni również sprzątają i dbają o ekologię.
No właśnie, a jak Myślenice sprawdzają się podczas tego typu biegów?
No jeżeli by się nie sprawdzały, to ta firma nasza, Labosport Polska, by tu nie była. Wspaniała atmosfera, tutaj chcą tego, tych biegów, no bo tereny macie tu doskonałe. Ja akurat jestem nie stąd i mi się podoba ten rejon tutaj, zadbany, czyściutko. Wczoraj nad rzeczką dużo ludzi wypoczywających, pływających, kajakujących i o dziwo dosyć duża dyscyplina jest, trzymają te odległości. Jakby pani zobaczyła start dzisiaj rano zawodników, no my jesteśmy zobligowani, widać tutaj strefę zmian, gdzie zawodnik wchodzi jednym wejściem, musi zdezynfekować sobie rączki, wszystko w maseczkach. Oni bardzo szanują to, że w ogóle mogą wystartować, dlatego nam pomagają jako organizatorowi, którzy jesteśmy też pod ostrzałem sanepidu i musimy wykazać się no, tym, na co się, czego się podjęliśmy.
Kolejne zadania z ubiegłorocznej edycji Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego doczekały się realizacji. Z nowych inwestycji mogą cieszyć się między innymi takie miejscowości jak Poręba, Trzemeśnia, Zasań i Droginia. W Porębie w ramach zwycięskiego projektu został zamontowany monitoring, który zasięgiem obejmuje kaplicę, szkołę podstawową i dom strażaka.
Chcieliśmy zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom przede wszystkim. Mamy też tutaj bardzo bogate mienie w strażnicy, dlatego też troszczymy się o to nasze wspólne dobro. Chcemy też, aby nasze dzieci przebywające na świetlicy środowiskowej czuły się bezpiecznie, ponieważ zdarzały się bójki pod strażnicą, zdarzały się bójki na przystankach tutaj autobusowych czy pod kaplicą jakieś tutaj posiadówki trudnej młodzieży. Dlatego wierzymy, że tutaj wniosek monitoringu był jak najbardziej słuszny w naszej sprawie i będzie on nie tylko dla nas, ale i dla wszystkich mieszkańców, za co z całego serca dziękuję mieszkańcom, że akurat na ten projekt głosowali i ten projekt wygrał.
Czy już widać zmiany w zachowaniach, o których Pani wcześniej wspomniała, po montażu tego monitoringu?
Oczywiście jak najbardziej. Zauważyliśmy, że przede wszystkim ludzie zwrócili uwagę, żeby po prostu nie wyrzucać śmieci na terenie Poręby, nie organizować jakichś takich właśnie nielegalnych posiadówek, po nocach zwłaszcza, i zauważyliśmy też dużą poprawę pod względem jednak takiego poszanowania tutaj terenu naszej Poręby.
Dzięki funduszom z Myślenickiego Budżetu Obywatelskiego o piłkochwyty wzbogacił się klub L K S Skalnik Trzemeśnia.
Bardzo nam to jest pomocne, pomocne jest to też sąsiadom, gdzie piłka po prostu im tam nie, nie wpada za ogrodzenie. Był tu przypadek na meczu, że piłka im wpadła po prostu w okno i rozbiła. Także na pewno będzie dla nas ułatwienie. Jeszcze jakby się udało skończyć ten piłkochwyt do końca, tam od strony wschodniej, byłoby super.
Ile jeszcze zostało, żeby dokończyć?
siedemdziesiąt cztery metry.
Na jaką kwotę opiewa to zadanie?
trzydzieści dziewięć tysięcy. Chodzi tutaj o słupy, wiadomo, to trzeba było wywiercić, zalać betonem, furtki tutaj, połączenie tego boiska jednego z drugim. No wychodzi, wychodzi po prostu z tego koszt, jaki wychodzi.
Oświetlenie dróg lokalnych w Zasaniu oraz stworzenie miejsca spotkań to kolejne zadanie, które zyskało aprobatę mieszkańców i zostało zrealizowane z budżetu obywatelskiego.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu Zasań wzbogaciła się o to miejsce spotkań, tutaj grillowisko z altanką, tutaj jeszcze będzie postawiony stół do tenisa stołowego, a także o oświetlenie z tegorocznego budżetu. Tutaj jest zamontowana jedna lampa i trzy lampy do oświetlenia przydrożnego są założone. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to wybraliśmy to zadanie, ponieważ oświetlenia na wsi praktycznie nie było. Wszystkie miejsca, wszystkie ulice były bardzo ciemne. No niestety udało się tylko trzy lampy zrobić na ulicy, tą jedną, ale zawsze to jest, to jest krok do przodu. Natomiast jeżeli chodzi o to grillowisko, to jest takie miejsce spotkań. Przy szkole wiadomo, rano odbywają się lekcje, nie ma takiej możliwości, żeby tam swobodnie korzystać, nie ma na wsi żadnego parku, takiego miejsca, gdzie się można spotkać. No to tutaj to miejsce jest, było puste, nie było wykorzystane, wydaje mi się, że jest to dobry pomysł.
W Drogini nowe oblicze dzięki budżetowi obywatelskiemu zyskał stadion L K S Sęp Droginia, gdzie wymienione zostały stadionowe krzesełka oraz zamontowana tablica wyników.
Wymieniliśmy wszystkie krzesełka, które były zniszczone i tak było, że przychodził zawsze ktoś i dowiadywał się, jaki wynik, która minuta meczu, a teraz mamy akurat to wszystko na tablicy i bardzo fajna, duża tablica, czytelna. Myślę, że może kiedyś będzie na nowym budynku, który nam tu pan burmistrz obiecał, to przeniesiemy tę tablicę na nowy budynek. I dzięki zaangażowaniu i pana sołtysa, i tu działaczy naszych wygraliśmy ten budżet. Za to po prostu mamy to na obiekcie naszym zamontowane.
Balladyna Juliusza Słowackiego została lekturą dziewiątej odsłony Narodowego Czytania. Narodowe Czytanie to akcja organizowana przez prezydenta Rzeczpospolitej od dwa tysiące dwunastego roku. Tegoroczna edycja wydarzenia z powodu pandemii koronawirusa przybrała nieco inny niż dotychczas charakter.
Szanowni Państwo, chciałam zaprosić do Narodowego Czytania Balladyny Juliusza Słowackiego. W tym roku, ze względu na epidemiczną sytuację w kraju, przyjęliśmy inną formułę. Nie będzie stacjonarnego czytania, tylko zapraszamy do konkursu. Nagrywajcie Państwo swoje fragmenty balladyny i przysyłajcie do biblioteki. Na autorów najlepszych naszym zdaniem nagrań czekają nagrody. Przysyłajcie Państwo swoje filmy do dnia dwudziestego piątego sierpnia. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi dnia piątego września w Dniu Narodowego Czytania. Chcąc Państwa zachęcić, ja przeczytam swój wybrany fragment balladyny. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po świecie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę pojmiesz za żonę.
Nowość na mapie sportowych wydarzeń Myślenic. W trzeci weekend sierpnia na Zarabie zawita Plaża Open, w ramach której na boiskach do siatkówki plażowej rywalizować będą najlepsze polskie siatkarki i siatkarze. Dwugwiazdkowe turnieje zaliczane będą do Grand Prix Polski.
Od czternastego do szesnastego sierpnia na boiskach do siatkówki plażowej na Zarabiu odbędzie się Grand Prix Polski Plaża Open dwa tysiące dwadzieścia. Myślenice są jednym z czterech miast gospodarzy tego turnieju. Na plaży trawiastej na Zarabiu zostanie usypane dodatkowe boisko z mobilną trybuną, ze studiem telewizyjnym. Finały tych rozgrywek będą transmitowane na żywo w T V P Sport w niedzielę szesnastego sierpnia. Na pewno będzie to duże święto siatkówki, dlatego zapraszamy tutaj mieszkańców i kibiców do, do wspólnego oglądania tych meczów, które będą stać na, na wysokim poziomie lokalnych siatkarzy. Zapraszamy też do, do zapisów na stronie Polskiego Związku Siatkówki, zarówno do turnieju kobiet, jak i mężczyzn. Eliminacje odbędą się w piątek czternastego sierpnia, natomiast turniej główny w sobotę i finały w niedzielę szesnastego sierpnia.
Myślenickie kino plenerowe na dobre wpisało się w wakacyjne piątkowe wieczory. W sierpniu z możliwością obejrzenia filmów i animacji na świeżym powietrzu będzie można skorzystać jeszcze dwa razy, a mianowicie czternastego i dwudziestego ósmego sierpnia, niezmiennie w Parku Jordana.